Cześć! Dzisiaj będzie o tym, co jesteśmy winni rodzicom i czy jesteśmy coś winni rodzicom. No i jestem ciekawa, czy ten temat Was porusza i w jaką stronę. Mnie zawsze poruszał. Porusza mnie z racji tej mojej roboty psychoterapeutycznej i z racji tego, że ogromnie ważne jest to, co rodzice robią nam, ale też wcale nie mniej ważne jest to, co my potem robimy rodzicom. Temat jest dosyć szeroki, więc pozwólcie, będę szukać różnych, różnych wątków. Co jesteśmy im winni? Czy jesteśmy im winni posłuszeństwo? Moim zdaniem nie. Czy jesteśmy im winni, zaraz powiem trochę więcej o tym posłuszeństwie. Czy jesteśmy im winni szacunek? Tak, tylko jeśli oni są ludźmi, którzy szacunku za nic nie wzbudzają, to i tak nie będą go od nas mieli. No ale to już wtedy oni sami sobie, że tak powiem, zaskarbią, prawda? Czy jesteśmy im winni opiekę na starość? Myślę, że jesteśmy winni przede wszystkim sobie samym dojrzałość, sobie samym dorosłość, sobie samym winni jesteśmy przekroczyć naszych rodziców. Są mądrzy rodzice, którzy to wiedzą i się cieszą, kiedy ich dziecko ich przegania w różnych sprawach, nie tylko w wiedzy, czy w majątku, czy w posiadaniu, ale także w takiej właśnie, wiecie, świadomej, ciepłej, życzliwej, mądrej postawie wobec życia. I mówią tak, no, pokazało mi moje dziecko, prawda? Uczę się od niego czy od nich. To jest najcudowniejsza sytuacja. Ale przecież miewamy rodziców, których naprawdę bardzo przerastamy i oni się nawet czasami o to wściekają. Są tatusiowie, którzy chcą pokazać synkowi, że nigdy nie będziesz lepszy od tatusia. Są matki, które rywalizują ze swoimi córkami i wcale się nie cieszą z tego, że im jest dobrze. I teraz co my mamy robić z rodzicami, którzy byli dla nas niedobrzy, zwyczajnie niedobrzy? Kiedy byli przemocowi, kiedy byli niszczący, kiedy byli bardzo bezlitośni, trzeba się od nich oddalić. Na psychoterapii się to zdarza, że ludzie najpierw się strasznie przejmują tym, że będą musieli źle mówić o swoich rodzicach, bo bardzo nie chcą, chcieliby nie musieć tego mówić, ujawniać, ale wiadomo, że jednak tak było i że wielka, ogromna ilość ich problemów z tym się wiąże. Ważną i bardzo dobrą zasadą taką w terapii, w ogóle w myśleniu o rodzicach jest znaleźć te aspekty rodziców, które były dobre i te, które były niedobre, żeby nie mieszać ich.
Człowiek dorastający, dojrzewający, jeśli rozliczył się z tą częścią, która była niedobra, a warto, trzeba to zrobić w pomocy listów, psychodram, opowiadań, zwierzeń, przy czym zdecydowanie na terapię. Oczywiście możemy też przyjaciołom o tym opowiadać, ale to nie wystarczy. Potem odkrywają, kiedy już to zrobią, kiedy już się rozliczą, odkrywają, że coś dobrego też dostali. Wiecie, jest trochę rodzin, gdzie się dzieci tylko niszczyło, ale to jest, mam nadzieję, pomimo wszystko jednak procent nieprzeważający. Większość takich zwykłych rodzin jest taka, że się dostaje trochę więcej niż mniej. I to już jest okej. Znaczy jest też takie fajne pojęcie wystarczająco dobra matka. No i teraz, co mamy robić wobec rodziców, z którymi mamy taki związek, że co oni nie powiedzą, to nas telepie, nie? Znacie to? Jak ja dzwonię do mamusi i ona się pyta, no co tam u was słychać, prawda? A potem mówi, no tak, wiadomo, ty to przecież nie potrafisz, albo ten twój mąż, no wiadomo. I córka dostaje w tym momencie czegoś w rodzaju takiej natychmiastowej, wewnętrznej eksplozji. Czasami to wyrzuca na matkę, czasami tego nie wyrzuca na matkę, tylko na przykład później chodzi jak właściwie nieprzytomna przez ileś godzin albo nawet dni i opowiada wszystkim, że było źle. To jest oczywiście istota, która jeszcze się nie rozliczyła ze swoimi urazami wobec mamy, na przykład mamy. No i zapraszałabym taką panią do pracy nad sobą, zdecydowanie. Jeżeli się to właśnie już zrobi i ma się takie, wiecie, poczucie, że tak, no za coś tam jestem wdzięczna, za coś tam bardzo nie jestem wdzięczna. Za co na pewno mamy być wdzięczni? Za życie. Za to, że nas urodzili. Bez nich by nas nie było. Oni są bramą. W ogóle dobrze traktować rodziców jako bramę. To, co bym bardzo chciała powiedzieć bardzo wielu grzecznym dziewczynkom, to to, żebyście się tak bardzo nie przywiązywały do tego, że wszystko, co robią rodzice, jest na pewno słuszne i mądre, ponieważ gdyby tak było, to by was nie uczyli grzeczności. To jest, słuchajcie, taka niezwykła tajemnica, że mądrzy rodzice wcale nie chcą, żeby ich dziecko było grzeczne i żeby było według ich przepisu, żeby się zachowywało tak, żeby to rodzice byli zadowoleni, albo nauczyciele, albo w ogóle wszyscy naokoło. Dziecko ma być sobą i dziecko ma być szanowane. To jest z tej strony rodzicielskiej. A teraz za co ma być szanowany rodzic? Oczywiście za życie. To jest rzecz najważniejsza, że oni nam to życie dali, dzięki nim jesteśmy tutaj i że oni byli bramą. Czasami się kochali, czasami się nie kochali, czasami była wpadka, czasami było Gorzej jeszcze nawet. Oczywiście to wszystko rzutuje na nasze życie, czy się kochali, czy czekali na nas z miłością i z radością. Oby każde dziecko było witane z miłością i z radością, ale nie zawsze się tak dzieje i też żyjemy. Więc wiecie, to jest tak, że za to życie warto być wdzięcznym i za to, że karmili, że było gdzie mieszkać, żeśmy przynależeli do jakiegoś miejsca, jakiegoś nazwiska, jakiejś rodziny, to bardzo ważne. Dzieci bardzo chcą być czyjeś, nie chcą być niczyje. To wszystko jest ważne i wszystko się do czegoś przydaje później. Za co mamy nie być wdzięczni? Za poczucie osamotnienia, za nierozumienie, za to, że nas czasami wykpiwali, wyszydzali, że nie liczyli się z naszymi tajemnicami, że chcieli, żebyśmy byli tacy, jak oni chcą, a nie tacy, jak jesteśmy. No jeszcze by trochę wymieniać. Ale to, że nie jesteśmy za to wdzięczni i że oni nas denerwują często i że no nikt nas tak nie wścieknie, prawda, jak rodzic, który wie, w co wcelować i o co na przykład zapytać, powiedzmy straszne przykłady na święta. No a kiedy, kochanie, w końcu będziesz miała tego narzeczonego albo podobne miłe kawałki. Potem się dzieci czują obrzydliwie. Ale słuchajcie, to jest tak, że żeby tych urazów nie mieć, trzeba się tych urazów po prostu pozbyć, tak jak mówiłam, w różne sposoby, a później zrobić taką bardzo mądrą rzecz. Mianowicie zaskoczyć swoich rodziców tym, że się im podziękuje. Ponieważ oni są przyzwyczajeni do tego, że my marudzimy, że my się stawiamy, że pyskujemy, jak to nazywają, że jesteśmy z jakąś miną niechętną, że się często z nimi przecieramy albo wręcz w ogóle nie rozmawiamy, tylko na przykład siedzimy na dęci. Powiem wam, że dorosły człowiek, który się sam zaakceptuje, bo to mi się wydaje jedną z cech dorosłości, że siebie akceptuję ze wszystkim, co mam i z tym, co dostałam również i z tym, czego nie dostałam również, ponieważ nie dało rady nie dostać wszystkiego i nikt nie dostaje wszystkiego. Tylko że to, co mam, wykorzystuję w sposób dobry. Więc na przykład robię taki akt pod tytułem dziękuję wam za wszystko, ponieważ dzięki temu jestem sobą. I to jest, słuchajcie, prawda. Jak ja to odkryłam, oczywiście nie tylko dzięki temu, rozumiecie? W tym jest też istota tej tajemnicy. Jasne, że zrobiłam bardzo dużo rzeczy sama i każde z was robi samo, na swój własny rachunek i za to mamy być sobie wdzięczni. Ale naszym rodzicom, którzy czasami nie wszystko kumają i już się nie za bardzo zmienią, nawet czasami się już nigdy nie zmienią i być może nigdy pewnych rzeczy nie zrozumieją i być może nigdy nie przyklasną temu naprawdę, co my robimy.
Może są z nas też i czasem dumni, to tak różnie bywa. Ja mówię o tych niespełnieniach pewnych. To też im, słuchajcie, niesłychanie się opłaca podziękować. Ale powiem wam też po co, żebyśmy i my mieli spokój, żeby oni się uspokoili, żeby mieli, ja myślę, że nic ważniejszego nie ma dla rodziców, żeby usłyszeć dziękuję za wszystko. Ponieważ oni się naprawdę, niezależnie od tego, czy wyszło im, czy im nie wyszło, jednak się starali. Chyba że byli całkowitą, totalną patologią i już w ogóle nie wiedzieli, co robią. Co też się zdarza. Ale oni naprawdę się starali. Dziękujemy wam, dziękuję wam. Wiem, że bardzo dużo wam zawdzięczam. Wiem, że zrobiliście wszystko, coście mogli. Ponieważ, kochani, to jest prawda. Gdyby mogli więcej, to by zrobili. Czyli jeżeli nie robili, to znaczy, że nie mogli. To jest coś tak, słuchajcie, prostego i moim zdaniem coś, co nas uwalnia. I najważniejsze, wiecie, z czym się mamy pożegnać? Z tym, że ja się nie udałam moim rodzicom. Jeżeli nawet nam tak mówili, a ci, którzy niestety mówią, to po pierwsze jest to nieprawda. Oni tylko nie umieli się cieszyć ani z siebie, ani z nas. I kto na tym gorzej wyszedł? Oni. A my, dorośli, mamy się już z siebie naprawdę cieszyć. Serdecznie Was pozdrawiam, mając nadzieję, że będziemy wszyscy zdążać ku dorosłości. Pokażę Wam tę książkę, która ma bardzo fajne kawałki, lekcje dorosłości, autentyczności, empatii, miłości, spokoju ducha i przyjemności. I pamiętajcie o subskrypcji.